To co? Która? Schowam pod ten pod stół niby tak. Pod mocnym aniołem.
Życzę wam, abyście przestali pić.
A wszystko przez Pilcha, Jerzego Pilcha i jego najsłynniejszą chyba książkę Pod mocnym aniołem, za którą zgarnął w dwa tysiące pierwszym roku e, nagrodę e, literacką Nikę. Mm, Juruś, Juruś, wieloletni i pisarz, i e, pijak, alkoholik. Mm, poznajemy jego alkoholowy ciąg i całą pijacką menażerię wokół. Więc właściwie wiedziałem, czego oczekiwać. A co z tego mógł zrobić Smarzowski, Wojtek Smarzowski?
Wypierdala się!
Naprawdę smakuje lepiej. <clears throat> Moi drodzy, po pierwsze, zwiastun. Zwiastun komediowo-grecki, który a, jest wszędzie pokazywany, jest cholernym komercyjnym nadużyciem, bo to ani komedia, ani radość życia Zorby, więc tak naprawdę nie kierujcie się, nie zwracajcie, nie zwracajcie na niego o, uwagi. Już język mi się plącze. Dobrze. <clears throat> Po drugie, ten film jest jak kawałek z życia pijaka. Nie ma początku, nie ma końca, nie ma czasu, chronologii, wszystko się miesza. Sny, halucynacje, odloty, kolejne odwyki, kolejne wizyty na detoksie, kolejne powroty, kolejne chlania. To wszystko się miesza, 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 a w środku tego nasz złotousty bohater, który miota się na wszystkie strony, ale w pewnym momencie poznaje kobietę.
Wznoszę toast za pana Jerzego, pisarza, który odniósł sukces.
Ja nie piję, jestem alkoholikiem.
Więc jak się poznaliście?
Pod bankomatem.
Źle się pan czuje?
Opowiedz.
Leżałem na pruty. Ktoś mi zrobił zdjęcie. Flesz mnie oślepił. I zobaczyłem anioła.
Ozdobnikiem e, jest tutaj e, obsrana goła dupa, zaszczane spodnie, e, odlewanie się do szafy, żyganie na wszystkie strony, głowa w kiblu. Fizjologia pijaka na całego. To coś, co miało mnie poruszyć, ale tak naprawdę nie poruszyło i nie wniosło a, nic nowego. Dlaczego? Bo, bo nie poznałem głównego bohatera, ani jego uczuć, ani wnętrza. A jak go nie poznałem, to gówno mnie ono obchodzi.
Są tacy, którzy mogą pić i są tacy, którzy nie mogą, a nawet nie powinni pić. Ja należę do tych, którzy mogą pić.
No tak. Znaczy, że kontrolują.
Znaczy ja kontroluję.
Nowy film Smarzowskiego świetnie pokazuje alkoholowy ciąg, jego bełkot, koszmar, takie ciągłe zapętlenie, jak dzień pijanego świstaka. A do tego dwa porażające epizody Kingi Preis i Iwony Wszołek, ale to ciągle dla mnie za mało, bo oglądałem ten film tak na zimno, bez, bez emocji.
Piję, bo jestem nieśmiała.
Piję, bo, bo się boję.
Piję, bo jest ciepło, piję, bo jest zimno. Piję, bo jestem smutny. Piję, gdy jestem wesoły.
Piję, odkąd Polak został papieżem.
Piję, bo lubię.
I do tego jeszcze takie trochę um, nawiązania do poprzednich filmów, mruganie okiem do widza, e, wstawki ze znanymi aktorami z poprzednich filmów, choćby nawet na kilka sekund. No nie wiem, miałem wrażenie, jakby trochę forma była ważniejsza niż treść.
Żeby ukoić nerwy. Gdy słucham Mozarta, piję, kiedy czytam Leibniza. Z powodu seksualnego uniesienia, z powodu seksualnego głodu.
Bo jestem zbyt normalny, potrzebuję szaleństwa.
Piję, bo wszyscy piją.
Kiedy myśmy lali, jak nas lali.
Bo mój narzeczony pije.
Bo mnie wkurwia. Nie, mój szef.
Piję z tęsknoty i z nadmiaru spełnienia.
I mu nawet kurwa kurczaki zrobiła.
Na dziesięć skali Kinomaniaka daję temu filmowi hmm, sześć i pół. I się zastanawiam, jakby wyglądał film o pijactwie według Smarzowskiego, a nie według Pilcha.
Piję, kiedy wypijam pierwszy kieliszek i piję, kiedy wypijam ostatni kieliszek. A wtedy piję jeszcze bardziej, bo ostatniego kieliszka nie wypiję nigdy.
No, a, a, gramy, gramy.